I zmiana otoczenia. Uprawiamy małym drapaczem. Mamy taki zabyteczek, który pójdzie do remontu. Trzeszczy, piszczy, ale duży kultywator się nie mieści, więc robimy tym. Trzeba tutaj powyczyszczać, nie ma regulacji na nim żadnej. Koła skrzypią, porozwalane. Będzie chwila czasu, to myślę, że będziemy go renowować. Co robić, Filip?
O chwila, fryzura. Tuningować.
Tuningować, tak jest. Możemy go stuningować. Nie, ale fajnie się jeździ, nie?
No, tak.
Wyrywają się chwasty, może coś popada, więc taka uprawka będzie fajna. No widzicie, już miejscami jest troszeczkę przypakowane, a jeszcze trawy nie siejemy, bo chcę postawić tutaj całą konstrukcję, skończyć. Tam dalej są już profile ze Stilmera. A tu jeszcze zobaczymy. Są bambusy, może pójdą bambusy. Się. Odbijają miejscami, nie wiem, było za małe stężenie środka. Bałem się, żeby tutaj nie zaszkodzić drzewkom. Więc chyba zrobimy jakąś popraweczkę. Miejscami ładnie, a miejscami odbija. Nie wiem, czy to właśnie przysypane było ziemią, jak było pryskane. Zrobimy poprawkę. Robił w ogórkach, przejechał tutaj broną, ale brona troszkę za płytko.
Więc robi tam drapaczem. Zobaczymy, może złapie ziemia coś deszczu. I wtedy brona i może się uda od razu wsiać tą trawę. Tutaj mamy profilki. Drzewka wywiązane. Tylko zostały te przewodniki jednoroczne. Nie chciałem tego wiązadłami mocno ściskać. No i tutaj zakupiłem tą maszynkę <coughs> do w szkółkach, co się spina, i myślę, że tak zrobimy delikatnie, żeby tylko przewodnik był złapany, nie krzywił się, a na przyszły rok się zrobi dopiero wiązadłem, jak stwardnieje, zgrubieje. I jesteśmy już w kampspurze, który, jak mówiłem, w przyszłości będzie do wyrwania. Są to drzewa, które sadził poprzedni właściciel. Ja nabyłem już ten sad z tymi drzewami. Wszystko praktycznie jest zraczałe, z chorobami. Nie ma sensu tutaj ani druta wciągać, ani dokładać. Ale za to na wierzchołkach dostały jabłek, żeby się to nie połamało. Chyba trzeba przejść, coś porzucać. Zobaczcie, jakie góry oblepione. Tutaj już coś złamane jest. O. Albo je poprzycinam całkiem, pozrzucam. Albo zostawię. Co będzie, to będzie. Jabłko grube, trafia się po gradzie. No, widzicie? Ktoś się pytał, czego ostatnio mówiłem, że ta kwatera jest do likwidacji. Ponieważ te drzewka tak wyglądają.
Kolejne. Nie ma sensu tego ratować. I kolejne. I kolejne. I to wszystko jest w jednym miejscu. Więc w skali tutaj całej kwatery to jest tego bardzo dużo. Takie stoją. To z tego, co się tu orientuję, one mają już około 7 lat. I gdzie bym nie spojrzał, to wszystko jest takie. O. Dobra. Lecimy dalej. I zobaczcie, gdzie się znajdujemy. Kto poznaje? To nasza ekologiczna jabłonka. Tak wygląda właśnie ekologia. Kto ma ochotę na ekologiczne jabłko? Zaczynają już dolatywać, dojrzewać. O, tutaj taka wczesna odmiana jest. Tak jak mówiłem, nie pamiętam, co to jest. O, słuchajcie. Zobaczcie. Próbujemy. Nawet słodkie. Fajne. No ale co z tego? Z całego drzewa można obrać tylko stąd 2-3 owoce. Reszta się nie nadaje do niczego. Tamto będzie z nadzieniem. Tutaj mamy następne z nadzieniem.
Ale jakby było pryskane, przycięte, to towaru tu jest. O, ja też zacząłem. Z dobrej strony, a z drugiej? Szukamy? Nikogo w domu nie było. A tutaj był drugi siew ogórka. Ogórek, jak widzicie, powschodził. I teraz nie wiem, co z nim robić. Czekamy na deszcz. Został oplewiony. Został opryskany. Była mszyca, ale już nie ma jej. Potrzebny jest deszcz. Czekamy na deszcz. Coś obiecują, obiecują i tego deszczu nie możemy się doczekać. Podlewać się troszeczkę boję. Nawozu sypać się też nie da. I też nie wiem, czy to nie będzie tutaj zrobione dolistnie. Zobaczcie, nie wygląda ten ogórek tragicznie. Są oczywiście momenty tam z drugiego końca troszeczkę słabiej to wygląda. Ale mamy tu aż trzy odmiany tego ogórka. No i zobaczymy. A tu już jest troszeczkę słabszy rządek. Nie wiem, czy wypadł w jakiejś kolejnie. O, ten też jest tu słabszy. A ten już jest lepszy. Środki uprawione broną. Dlatego specjalnie tak wsiany szeroko, żeby dało się tutaj swobodnie traktorem przejechać. Zobaczcie ten jaki ładny rządek. I jeszcze nasz warzywniak. Koperek, którego się nie bardzo da oplewić, bo jest sucho. Ogórki powschodziły, zobaczymy. Będzie koper do ogórasków. Tutaj marchewka z drugiego siania, pietruszka, fasolka szparagowa.
Ćwikła, marchew, jaka piękna. Tu pietrucha znowu, cebulki, szalotki czerwone, siana cebulka, koperki już, o, samosiejki. Znowu buraczki i szparaga. Jest już tutaj ta późniejsza? No już jest. Będzie pierwszy zbiór. Kwitnie. Tu jest zielona. Koperek. Tu jeszcze jakieś samosiejki, jakieś kwiatki na suszki. Dynia jadalna. Tam jest ozdobna. Truskawki będziemy tu likwidować to w tym roku. No i tutaj do podwiązania jeżyny kwitną. O, już owoce są. Będzie jeżyna, ona obumarzła i to jest odbitka druga. Maliny też bez rewelacji. Było sucho. No coś będzie. Tu się uzupełni. Trzeba do Łukasza jechać, jakiś sadzonek jeszcze dowieść. O, tu są trochę ładniejsze. O, tu będzie piękna jeżyna. Wszystko do wiązania jest. I co się tu dzieje? Filip przyjechał z zabiegiem. Robimy dzisiaj kaptanik z domarkiem. Osobno był robak, osobno odżywki. Gaspardo. A wyłącza troszeczkę za wcześnie. I włącza troszeczkę za późno. Także już tutaj przypilnowany został. Wyłączasz troszeczkę za wcześnie. Ostatnie drzewko jest, wiesz, niezwilżone. Także włączaj trochę wcześniej i dociągaj do końca, albo rób poprzeczki. Robisz poprzeczki? Nie. Robisz? Spałeś? Jak Fergusonik?
Od dziadka i dalej. Mama mi kaskę wybrała, nie mam kasku.
Nie masz kaszkietu? Ale to nie ma słońca w kabinie.
Ale nie jest, jest wtedy ciepło w głowę.
A ciepło to dobrze.
Gaspardo. O! Nie chce się mi biec. Pokrycie elegancko. Tu była sarna już. O, widzicie? Listki pozjadane, drzewko leżało. Przychodzą sarenki.